No, witam Państwa serdecznie z tej pięknej traski. Dzisiaj wyruszamy w piękny rejs po samochód od naszego widza, który daje nam za free. Ford Mondeo, dwieście dwadzieścia koni niby. Czy się okaże prawdą?
Nie wiem, choć się domyślam.
Od najmłodszych lat, tak? Przyzwyczajana. Za kółeczko.
Siema.
Siema.
On prowadzi?
No, zapierdziela przecież przed, przed chwilą, kurczę, był po osiedlu, cwaniara.
Czyli tak naprawdę to ona oddaje.
Tak, to jest jej fura, wiesz jak.
Mhm.
Tak, czyli zdech akumulator.
Mam ważne pytanie. Czy, czy działa ręczny?
Dawaj. Yy, tak, naprawiłem. Macie Durateka trzylitrowego, dwieście dwadzieścia, bodajże pięć koni.
Jak to jeździ?
No, dwieście pięćdziesiąt idzie.
To zobaczymy, czy dwieście pięćdziesiąt po polu będzie szedł.
Do odważnych świat należy.
<laughs> Z gazem to jest?
Tak, jest gazolina. Jest gazolina do trzystu koni. Ja na tym aucie tak czy srak popłynąłem. Dużo pieniążków.
Mhm.
Skurze, panie.
No.
Panie, przednie zice grzane, w sensie pasażera, bo kierowcy nie działa.
Normalnie, normalny samochód, no.
No powiem wam tak.
Spodziewałem się gruza, nie? Ale jest chyba w miarę git.
A nie, nie, stary, wiesz jak... No, co mam ci powiedzieć?
No, ty słuchaj, no, cieszę się, no.
Wiesz, jak, jak chcecie, możecie mi sprezentować zestaw intercoolera do B M. Ja, ja będę zrobił tak, a.
No, no.
Głośnik?
Głośnik. No.
I co on robi?
To tam robi wrum wrum.
No. Patrz, chodź.
Recaro, no widziałem. Kurde no, dostaliśmy naprawdę bardzo fajną furę, nie gruza, za darmo i do tego od bardzo sympatycznego gościa. Ale pozwólcie, że wam coś przydatnego wtrącę, zanim przejdziemy dalej. Jeżeli nie dostajecie fury tak jak my, to musicie ją sobie kupić, wiadomo, a jak kupić, to i sprawdzić. A taką wisienką na torcie oględzin powinno być sprawdzenie historii auta z winu, a najlepiej zrobić to jeszcze przed traską, żeby się po prostu nie rozczarować. A jak można się rozczarować? Przykładowo, Passat, lalka od Niemca, pewniaczek. Przebiegu trochę ma, więc może faktycznie jest git, ale idąc dalej, no jednak tak <laughs> średnio bym powiedział. Jedna szkoda jeszcze za granicą, dwie w Polsce, w tym jedna konkretna jak widać. Więc jeżeli chcecie sobie sprawdzić taki raport, to z naszym linkiem macie minus dwadzieścia procent zniżki. Wbijajcie w opis.
Pięknie.
No to jak ty uważasz, Ford gówno wart czy nie?
Nie, nie. Stary, jakbym y, miał go na polskich blachach z akcyzą ze wszystkim, dole, nie sprzedaję.
No.
<laughs> Ani nie oddaję nikomu nic. Bym se go dziubał, choćbym miał go rozpalić o drzewo, to bym z nim jeździł, nie? Bo naprawdę to jest mm, fajne auto.
No. A długo na nas oglądasz?
Odkąd zmieniłeś kanał, to ciągle?
No.
A wcześniej no... No, do śniadania głównie.
To jaki ulubiony film?
Czołg.
<laughs> Jednak, no.
<laughs> Melex. O k***a, człowieku, Melex był kozak, nie?
No.
Drift Taxi.
Na WOŚP też było fajne.
Czyli po prostu po kolei lecisz.
Wszystko stary, wszystko było.
Weź przytrzymaj.
No każdy projekt mi się podobał. A limuzyna z sauną była zajebista dla mnie, nie?
Mhm.
No co mam powiedzieć? Wiernym fanem!
Słuchaj, bo za ten, za dwie dychy w Polsce się nic nie załatwi, ale za flak wszystko, nie?
<laughs> Fajnie. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że jestem abstynentem.
Chociaż tyle, ale to na pamiątkę.
O!
A, no, no.
<laughs> Dzięki bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Będziecie mieli troszkę radochy z tego samochodu.
Na pewno.
Słuchaj, zapraszamy serdecznie do nas na pojeżdżawkę.
Bardzo chętnie.
Czymś.
Brzmi poważnie.
Czy czym chcesz w sumie?
No.
<laughs> No pojeżdżę.
Za taki podarek to możesz wybrać sobie cokolwiek chcesz.
Wow.
<laughs> Nawet moją B M K na torze.
<laughs> O kurczę.
No, normalnie.
No, dziękuję wam bardzo.
O, i nawet Seicento Turbo.
W terenie.
Tak.
Dobra.
Tomorrow for sure.
Dobra, proszę Państwa, dojechaliśmy. Przejechaliśmy pięćset kilometrów w jedną stronę, ale jako że za darmo, to się opłacało. A tymczasem jesteśmy na asfalcie, żeby stawać właśnie tutaj, bo później pojedziemy w pole i może go zniszczymy. Więc póki jeździ, testujemy, a tymczasem Kucu, proszę Cię, daj takie kaszaty ładne. Jeszcze jakąś muzę fajną. I makaron przybity. Proszę Państwa, Mondeo, asfalt i co będzie? Niby sportowe Mondeo.
Jestem ciekaw.
Od razu czuję, że jest ślisko na fotelu.
A człowieku, narwane te Mondeo.
Zaraz wywalimy w coś kocu. Ja to czuję, kurna, że wywalimy w coś.
Ty, no ale no to tutaj...
Bo on hamuje średnio.
Mówisz?
<laughs> Przyspiesza spoko, ale hamuje źle.
To w najgorszym wypadku opony, no. O kurde, dupa wychodzi, ty!
O, dupa wyszła, ty.
Jak oponki Lux trzymają?
Twoja babcia umc, umc. Wciska kapcia umc, umc.
O fuck!
Dobra, już my nie jesteśmy testerami samochodów, ludzie.
Ludzie! Ludzie!
Sprawdźmy Fiestę, <laughs> może będzie lepsza. Siema, jesteśmy w Fieście.
Mówię, wali takim Fordem w środku.
Czyli czym?
No nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, tak samo jak a Fiat jego brat.
A wiesz, że Ford główny wart. Dobra, proszę Państwa, sprawdzimy teraz Fordzika Fiestę S T. Mniejszy brat Mondeo, niby bardziej zwinny, zaraz zobaczymy. Mniej koni, sto pięćdziesiąt. Dobra, ja przy małej prędkości czuję, że to skręca.
Okay, I've been working like three jobs. Probably why I never see y'all. Probably why I never have time for
Kot się trzyma tak kurczowo. Kurczę.
Ty, no bo te, no bo umówmy, umówmy się, te fotele nie trzymają nic, ani w jednym, ani w drugim, nie?
No nie trzymają nic, co? Jest trochę wolniejszy. Dobra, jednak nie skręca.
Nie, nie skręca, bo jest, widzisz, tam dupa nam uciekała, a tutaj przód nam ucieka strasznie.
No. No, no.
Teraz zrobimy test, nie trzymam się niczego.
down to the open mic, show love to the real ones that know now. Some of y'all don't know now. In a couple months, you're gonna find
Przód wyjeżdża, aczkolwiek tak się moim zdaniem lepiej prowadzi. Ale ja mam mniej mocy, w sumie co się dziwić. Nie, właśnie. Ja myślę, że to waga robi tutaj.
Waga robi to, no.
Waga robi prowadzenie. Ale jest trochę źle zestrojony. Myślę, że właśnie tym dobrym półśrodkiem jest Focus.
I dlatego wszyscy mówią, że Focusy się najlepiej prowadzą, nie?
Dobra, żeby było rzetelnie, to sprawdźmy czasy dwóch samochodów. A żeby było jeszcze bardziej rzetelnie, to nie będziemy prowadzić my, tylko taki, wiecie, no, dobry kierowca. Kierowca rajdowy toczek.
Zapraszamy.
To to Mondeo?
A dawaj tutaj małe.
Made me rich. Money come and the money go, but my God's here and he's staying with you.
Przygotowany na mierzenie?
Czekaj. Go.
Since day one, no money or bank funds. Since y'all been saying you can do it better, but none of y'all ever made one. That realness, don't feel this, but I've been sick, that illness. I've been fresh like Will Smith since ninety-four, man, I built this. Stressed out, X'd out, miss.
Stop. Minuta zero pięć i czterdzieści osiem setnych. Mierzyłeś coś tutaj wcześniej?
Nie.
Okej.
Właśnie jeździliśmy ostatnio co niedzielę.
No.
Takie sobie rano, różnymi autami, ale jeszcze nie mierzyliśmy i nie wiemy. Jeszcze mam ten trzy sześć, zobaczymy. Tam opona strasznie nie klei, ale jako ciekawostkę, wiesz.
No. No dobra. To co, Mondeo?
No, no. Będzie wolniej ona. <laughs>
<laughs> Mówisz? Opony wielosezonowe, Chińczyki.
No słyszałem. <laughs>
<laughs> Jest git.
Ale dobrze skręca. O, ma krótki streszczacz.
I poszedł. O tak.
Ech.
Dawaj, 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 dawaj.
Już wklepane dawno.
Stop, człowieku.
To samo, kurwa.
Ciutkę szybciej nawet.
<laughs> Mega.
<laughs> Opony wielosezonowe?
Nie, ty.
Spoko nawet?
Tylko słabe hamulce, a tak y, spoko.
No, no. Jest git.
Tak, to no.
To co, B M W jeszcze?
No. Ile?
Minuta zero cztery.
O, masz taka różnica?
No. Dobra, chłopcy, dziewczyny, Mondziak już na miejscu. Nie będziemy się oszukiwać, my nie jesteśmy od torów, my jesteśmy od pola, żwiru i brudu. Więc idziemy do garażu. Ogólnie dostaliśmy te Mondeo z Afriko, nie? No i głupio tak, głupio nam było. Więc kupiliśmy prezent dla Pawła, czyli osoby, która nam go podarowała. Icek i jakieś tam pierdoły, bo on mówił właśnie, że Chce sobie zwiększyć moc.
Jak chcecie, możecie mi sprezentować zestaw intercoolera do B M.
A że teraz ważniejsze są wydatki, jakiś tam remoncik i tak dalej, no to my kupiliśmy mu tylko pod jednym małym warunkiem. Umówiłem się z nim, że dostanie to, jeżeli Mondeo przeżyje palenie laka ze wsteka i skok przez miedzę.
Okej.
Co?
A jak nie, to zwracamy to.
No?
Ciekawe, co się wydarzy.
On nic nie chciał. My chcemy dać, ale żeby nie było łatwo, takie coś, z takim czymś.
No dobra, no.
Także podróż w czasie, jesteśmy w lesie. Jeżeli chcecie zobaczyć, <laughs> czy to przetrwa, czy chłop zgarnie od nas ten zestaw iska i tak dalej, to oglądajcie dalej, a teraz...
Akumulator jest.
Nie, kluczyka nie wziął pewnie. Czyżbyś nie znalazł kluczyka?
A gdzie jest?
A ja kur... wiem.
Masz?
Wracamy.
Masz! No, kurde. To... Dawaj tam. <laughs> Ja człowieku.
Ale co chuja?
No
Wiesz czemu, bo radio dwa D I N, tak.
Ale serio, bo ono jest zgaszone, a jechaliśmy, a kocyk mógł się z nim połączyć.
Tak, tak, jest źle podpięte.
Weź i zepchnijcie mnie i na czterech go odpalę może.
Czekaj, czekaj, dawaj!
No, dawaj! O, ale odpalił.
Nie ma prądu. Jest prąd.
Dawaj.
Chwilę mu dajmy. A co on?
No.
To szpa kurna już tego, tego.
Dobra, zrobimy odcinek z survivalu. Chcę rozpalić ognisko.
Nie rozpalisz. O kurna, a czemu tak strzela? O!
No i co?
Jeden widz wysłał rymy o Fordach.
O, już się przygotowuję na zombiaki.
Jestem lordem, jeżdżę Fordem, nie każda morda pasuje do Forda. Zawsze i wszędzie Ford szmelco wagonów wyprzedać będzie. To Wagowiczów chodzi, tak?
Chyba tak. Waginiarzy.
Przejedź się Fordem, poczujesz się lordem? <laughs> Forda mam, ręce mam, jak chcę jechać, to go pcham. <laughs>
To jest prawda akurat w tym wypadku, co?
Ford gówno Word, za to jeździ się jak lord. Fajna blondi to niezła pokusa, lecz ja tam wolę swojego Focusa. Każda dama oraz lord jeździ autem marki Ford.
<laughs>
Dobra, koniec tej żenady.
Super.
Memory. Find.
O.
Adrian, co ty myślisz o Fordzie?
Nie wiem, nie znam się. Nowe fajne, ale te stare to... Nie, V sześć to jest porażka, nie wiem, kto to wymyślił.
A, ale jak zarzynanie gwoździ, tak?
Tak, wiatrak gwoździ, kurde.
Ja wiem. W środku fajnie nawet. Telefonem nagrać, jak coś będzie tutaj ciekawego.
Żebyś się nie pobrudził.
Widzisz coś?
No normalnie. Ej, szczerze mówiąc, to się nawet nieźle prowadzi na tym żwirze, mimo przedniego napędu.
Kurna, poryłem trochę.
Trochę.
Ale... A czemu niby ja tak ryję?
Bo tyłem tak ryję.
Nawet gaskiem się nie ryło.
Mógłbym spróbować trochę szybciej, ale boję się odklejki przy niego zawieszenia kół przednich. A co wy myślicie?
Ja bym to na żwirowni skarcił.
To co, kto jeszcze chce śmiga?
Dawaj no.
Go! No ale poszedł. Z drugiej strony to nie jest tył napęd, więc też nie ma co się oszukiwać. Nie będzie tu tak efektownie i efektywnie, jak jednak tyle zabawy, co B M kogokolwiek. Wszystkiego trzeba spróbować. A co by nie mówić, S T to jednak usportowione Mondeo, a nie byle gówno. U mnie czysto jak w dupie. O! Kurde, to wygląda bardzo grzecznie. Za grzecznie. Chyba faktycznie żwirówka to nie jest dla niego nawierzchnia. Dawaj w krzaki teraz. Krzaki dawaj. No i tak właśnie rób. I to było bardzo dobre. Co tam?
Mówię, strasznie miękka nawierzchnia.
No miękko.
Się zaczynało szybciej jechać i już tak pomału w czuto wchodzi. No to fajnie nawet się lata, bez kitu. Bo tak naprawdę to, no nie wyjeżdża tak bardzo przodem.
No. Jak go dobrze ustawisz, to nie.
Tam delikatnie tylko... No z gazem tylko trzeba się nauczyć, że jak chcesz, żeby bokiem poszedł, to trochę odpuścić.
No.
Właśnie nie całkowicie, tylko trochę i on już tam bokiem leci.
No. Tak? Tak?
I kieruje się fajnie, i biegi są fajnie zestopniowane. Fajny wóz ogólnie.
Ale nie ma ryku silnika.
Spieszny daj.
Jest tak spokojnie, cicho. Nie wiem. Nie ma pazura.
No, no, no.
To co, jeżdżąc Fordem czujesz się lordem? Widzowie, mamy nie lada problem, co robić z przednim napędem. My jako wychowankowie tylnego napędu albo cztery na cztery chociażby, co robić z tym?
Nic no.
Podpalić.
Adrian, a powiedz mi, jaki jest samochód albo cokolwiek, co u nas było, czego nie chciałbyś podpalić?
Uh.
No, Porsche mi się wydaje.
No Porsche jeszcze chyba nie. E sześćdziesiąt to dziwo.
Słuchaj, ty jak kopnąłeś w drzwi Porsche, czyli ekskluzywnej marki, marki, którą u mnie w szkole mówili nauczyciele, że to jest najlepiej wykonana marka ze wszystkich
No. Tak.
I, i że nigdy nie będzie się stać na takiego, nie?
innych. Bo ty kopnąłeś w Porsche w drzwi i opadło.
Mhm.
To sprawdźmy, jak to jest wytrzymało na takie pierdoły.
Ale tam te drzwi są strasznie ciężkie. Jak ja kopnąłem, to swoją masą one tak, wiesz.
No tak o?
Nie, człowieku. O, no.
Że w tą stronę kopnąłeś?
No, o tak o gdzieś zrobiłem i one już opadły.
Siedziałeś?
Mocniej! Mocniej!
O kurna!
O! I co teraz?
Był ładny Ford. A teraz zamknij.
No, zobaczmy, czy opadło.
Mocno.
Czy...
Uuuu.
Widzicie, jaki Ford dobry jest?
Au.
O.
Słuchaj, on nie opadł, tylko się podniosły.
<laughs>
<laughs> A no bez kitu.
No dawaj się we dwójkę.
Ale parboczek twardy.
No nie, nic nie poszło.
No, słucham.
Co, co to za głośnik?
Co to jest właśnie?
No to głośnik jest.
No nie wiem, czekaj. Ale gaziutkiem czuć. Uuu.
Uuu.
Uuu, czy to żeś teraz kurde dowalił.
Czyli to nie głośnik, taki rozrząd.
Gdzież roż? Ty, moja babka tak miała dwa dni przed śmiercią.
Dobra, dawaj, jedź. O, czaił się. No też dobry samochód, kurna.
Człowieku!
O kurna. Kamieniami obrzucił?
Nie, to ty, to już przesada, kurwa.
O kurde.
Czy ty mnie nie ufasz? Mnie? Dla jego?
Strasznie, no potem jak dzisiaj przyjeść w szczepkę? No nie bardzo. O matko, bosko. Bardzo wściekle brzmi.
Przodu, ale z tyłu już nie.
No, z przodu. No spoko, ale tak temu, że się tak dość wysoko kręci, nie?
A jak ten? Szybko czy to nie, nie szybko taka?
No to ten teraz raz to tak...
Weź, przestań, kurwa.
A jak kamieniami człowieku rzuca.
A, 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 a ile myślisz było?
Ze, ze sto dwadzieścia.
Nie, no więcej.
O, no.
Tak? Ile?
Teraz takie sto sześćdziesiąt.
Stop it. Get some help.
Jak trójkę odcinasz, to jeszcze w miarę jest stabilnie. Tam sto czterdzieści.
Ale no, no na czwórce.
Ale na czwórce to już lata. <laughs> Dobra, to co?
Ładnie.
Ten, Adrianek ma chętkę na ruch.
Nie, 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 nie.
A w ogóle się, w ogóle przejedź się tym, zobacz.
Ja się rozwalę i tyle z tego będzie.
No przejedź się chociaż.
Daj, ja jeszcze muszę popatrzeć, jak wy to robicie.
Pierdzielisz tam.
Dawaj, siadaj, no. Przyjedź się. Kurna, faktycznie. No.
Chłop w szoku jest.
Żwawo. <laughs> I od przodu serio tak brzmi, no. No, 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 no. Dajcie spokój. Takie latanie bokiem to jest cofnięcie się w czasie <laughs> dziesięć lat, nie? To za mało lata można było tak się bawić, teraz to zmuło.
Ty, ja to się zżygam zaraz.
Słuchaj, te latanie bokiem to jak flaki z olejem. Ja myślę, że musimy odwalić jakąś akcję. Kolejna miejscowa. Dzisiaj jest niezwykle urozmaicony odcinek pod względem właśnie miejscówek. Jest asfalt znowu, no i powoli będziemy przechodzić do tego definitywnego testu. Numer jeden.
Palenie laka ze wsteka.
Ty, ale patrz, to, to nie jest w jakimś takim super samochodzie czy coś? Nie, nie było czegoś takiego?
A, no, Cameron ma ciekawostki. Cameron, makaron, makaron.
Ford Mondeo ogólnie należy do samochodów dość awaryjnych.
Ale ciekawostka, kurna, ty.
Kurde, już to każdy wie, ty.
Dobra, słuchajcie, nie, bez kitu. Jak za-, zadebiutowało M K trzy, czyli jakby, no powiedzmy ten Ford, nie?
No.
To to była bezpośrednia konkurencja dla Passata B pięć, nie? Chcieli zrobić coś, żeby tego Passata prześcignąć, nie?
Dla ułomnych.
No.
I w sumie nie do końca to się udało, co prawda yy, silnikowo był nawet szybszy od Passata W osiem.
Co to szyba zmienia?
Yy, tak, no właśnie się zamknął i wybijał.
To szybsze?
Tak, szybsze jest?
To szybsze.
Od Passata W osiem?
No, szybsze. Tak, i od jakiejś tam Alfy, która też była ogólnie sporo droższa. Bo jak ten kosztował nowy od około stu dwudziestu tysięcy, to Passat w ogóle sto osiemdziesiąt tysięcy kosztował wtedy?
Co?
Ale prestiż jaki, a tutaj co masz?
No, wykonanie y, miało być tutaj lepsze, ale po czasie właśnie trochę skrzypiało, także niestety, ale jedno im się udało. To był najlepiej prowadzący się samochód segmentu D, czyli właśnie tak.
O to?
Nie no, prowadzi się dobrze,
A jednak. No
No i faktycznie
nie?
prowadzi się dobrze, no.
to czuć, naprawdę.
No, no.
No.
W porównaniu tak jak trochę Passatem B pięć też jeździliśmy, to no nie umywa się nawet.
Czyli jednak, kurna.
Jeremy Clarkson powiedział w jednym z odcinków Top Gear,
Jeremy.
No. No.
że za każdym razem jak wsiada do y, takiego auta jak Mondeo, nie? S T, zadaje sobie pytanie, po co w ogóle kupujemy cokolwiek innego? To dużo znaczy.
To dzisiaj każdy sprzedaje swój samochód, kupuje Mondeo S T i kij w dupę.
Dobra, każdy chce zobaczyć, jak to gumę smaży. Nie pierdziel.
No. Co? I to już? A tego to nie wzięliśmy pod uwagę, ty. Co?
Chodź, poczujesz.
Ja nie mogę, ty. O, poczuj.
O la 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 la.
Ja nie mogę, ty. Ja nie mogę, ty. Co odpuszczasz? Dawaj!
Rozpalił ładnie, nie?
No. O tak! No, może nie najlepiej, bo nie najszybciej, ale jako tako. Daj full teraz, full daj, full, full, full.
No
<laughs>
O kurwa, prawie, ty, prawie w rowie siedział.
O tak, byczku! Oj, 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 oj.
On już chyba nie chce.
No niestety.
No dobra, ale laka spalił ze steka. No nie trzeba mu to przyznać, no.
Ale te sprzęgło, ja ci już mówiłem od początku, nie? Że on nie miał rewelacyjnego sprzęgła, więc...
Ta, no same. Co nie zmienia faktu, że przez miedzę jeszcze skoczy. O, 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 o. Jest. O. Naprawdę jestem ciekaw, czy ktoś kiedykolwiek jeździł po żwirowni albo w terenie Fordem S T. Jeżeli tak, to mi to znajdźcie, proszę was, i chcę to zobaczyć.
Elegancko tego, tamtego.
Oh yes, oh yes. Dobra, nie wiedzie. Jest. Szczerze mówiąc, to nie chciałem tego katować na żwirowni i testować tutaj, no bo to jest bezsens, ale żeby odhaczyć już po prostu. Żeby odhaczyć i być może jako pierwsi właśnie testujemy to gówno na żwirowni.
Kurde, człowiek, też tu nie widać dołu! O kurde!
<laughs> Oh yes.
Hardcore, nie?
Dygama, co? <laughs> Od góry, jak nic nie widać.
Ale ty człowieku.
Dobra, chłopcy, siadamy i jedziemy. Skończymy. Dobra, proszę państwa, miedzy nie mamy, ale mamy górkę na żwirowni, na której ucierpiało E sześćdziesiąt. Zobaczymy, co z Mondeo. O, ho, ho. Tylko szoruje, trochę za wolno chyba jechał. Ale ten przód jest twardy. W porównaniu do E sześćdziesiąt? To człowieku.
Elegancko.
Dobra, starczy, przeżyło. Starczy. Niech to jeszcze jeździ. Słuchaj, skoczył to skoczył. Ale plastiki nie poleciały żadne. I przód twardy.
Ty, ale super gładko.
Uderzał, a kurna nic się nie dzieje z tym przodem. No trochę może, o. No pękł zderzak, no dobra, no.
W innym samochodzie to już dawno by zderzaka nie było.
No.
Ej, a wjeżdżamy tam w dół? Jeszcze podjazd robimy? Czy już nie?
No, no możemy teraz bez plastików, to już wiesz. Zderzaczek, o! Tylko proszę nie piszcie, że szkoda zderzaka. Proszę was. Co? Przegub, przegub, w dole, kurna, na żwirowni. To ten ostatni raz właśnie, ostatni raz. Adrian, naprawisz tutaj?
Kupię półoś. Jeszcze zaraz powiem, którą.
Słuchajcie, z drugiej strony dobrze, że coś się wydarzyło, bo to by było niewiarygodne, jakby on wyszedł bez szwanku z tego testu.
Uuu la la.
Co?
Ulala.
Co?
Ulala. No ja nie wiem, czy podpory nie rozwaliło.
No dobra.
To co, podpalamy w końcu coś? Ja już czekam i czekam i jeszcze nic nie podpaliliśmy.
Nie, no tego chyba trochę jeszcze...
Słuchaj, czy podpalimy, czy nie, to nie zmienia faktu, że I C E K i tak dalej, tam się te przewody tuningowe należą byłemu właścicielowi. Zresztą, nawet jeżeli to by się popsuło wcześniej, to i tak byśmy mu to dali.
Dziękujemy ci, Pawle, za podarowanie pięknego Forda, fajny wóz.
Jakby ktoś chciał coś oddać, to wiecie, gdzie pisać.
Free. <laughs>
To teraz pan Paweł może przyjechać i nas wyciągnąć z tego Grejdoła.
O! A pan Paweł będzie skakał. O, to może on.
Metr pięćdziesiąt.
Żwirownia, dół, nie da się stąd wyjechać o własnych siłach. Lewetu też tu nie wiedziemy, także co będzie? Kto chce, niech bierze. Do zobaczenia za tydzień.